O, wiedziałeś o tym, że możesz zagrać deathmatcha, jak się szuka meczyku? Witam cię na Denukę, ale dzisiaj zgasimy se światło, bo krąży mit w, mojej, w moim pustostanie, który noszę na szyi, że w momencie, w którym jest zgaszone światło, to nie umiem grać, bo nic nie widzę. <laughs> Mega beka. Aha!
Oh my god, man.
Wow, wow, <laughs> oh my god. Coś śmierdzi oszustwem, nie?
Wow, wow.
Are you cheetah?
No, no.
I smell, I smell cheetah. Never, never. Taki chyba never loss jest taki cheat, nie? Aha, i kucnąłem specjalnie, żeby nie dostać heada, dostałem heada. No, kocham tą grę. Oni grają Majora, nie? Tu wyjdzie. Muszę główkę. Aha. Okej. Mega, mega. Mega, że mnie tak se sprawdził. <laughs> Fajny masz celownik, bo daj mi na chwilę. Tu. <laughs> No przydałby się jakiś pierwszy frag zrobić, bo zaraz kolega zacznie nas krzyczeć, będzie przypał lekki. Wziąłem od niego celownik, może będzie lepiej. <laughs>
<laughs> Cheating, cheating, bro.
Ciekawe. Ciekawie se gra. Deaglem na cheaterów. Nie idź ukąsić, nie? Na tych oszustów śmierdzących, gównem pachnących. No cheater spraya nie, nie dał rady skontrolować. Ja sprayem z Deagla go pokonałem. <laughs> Głupi cheaterek, głupi cheaterek, głupi cheaterek, głupi cheaterek. Turn on I'm. Tak mu napiszemy. Ja go podpuściłem, no, ale dużo zaryzykowałem, bo aimowo jestem gównem. Oj, Kalasznikow! Ja nie chcę. Dobrze, yeah, you are stronger cheater, bro. <laughs> Znak zapytania. A na C S G O Skins możesz zgarnąć potężne skinki. Wpłacając raz minimum do ładowania, bierzesz udział we wszystkich. Wiadomo, czym więcej wpłat, tym większe szanse. Nie podoba ci się przedmiot, który wygrałeś, nie ma problemu. Możesz go wymienić na dowolny inny item, który akurat będzie ci się bardziej podobał. Na stronie cyklicznie pojawiają się eventy, w których możesz zdobyć potężne itemy. Aktualnie świętowane jest dziesięciolecie strony, także już od siódmego sierpnia będziesz mógł odebrać swój kawałek tortu. Na stronie oprócz tego istnieje zaawansowany system bitew, na których możesz zagrać standardowo, czyli ten, kto zdobędzie najwięcej, ten wygrywa, underdog, czyli ten, kto ma pecha, wygrywa w całą stawkę oraz shared, który polega na dzieleniu się dropem na wszystkich. Codziennie możesz odebrać do czterech darmowych skrzynek. Strona dba o to, aby content z gry był przenoszony również na nią. Bardzo często pojawiają się nowe skrzynki, także nie można narzekać na monotonię. Pamiętaj o moim kodzie DAMCIOZD, który daje ci dziesięć procent do wpłaty i dwa złote na start. My cheetah is stronger. Nie no, to jest jakiś pojedynek tych. To jest pojedynek czwartych leveli Faceit z cheatami. Tak, coś mi się wydaje. Tak mój długi nos czuje.
Yeah, good boy. Why you using cheat, bro?
Bro, I am not cheating. Never can't.
Bro, you, you cheating, you cheating.
Never, never can't, bro. Ne no, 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 no.
Nie. So, your level faceit on main?
Level eight face it.
Ja pitole, nie. Tu mają naprawdę lepszy czas reakcji niż na Faceitach dziesiąty level.
Oh my god.
No mamy dwa fragi, no jest git. Ten oszukuje, ale czy ten drugi? Nie wiem. Chociaż się domyślam.
Bro, cheating, cheating.
Ja pierdolę. No nie, no nie da się, no. No way, they cheating? <laughs> Kurwa, nie da się. Patrz, patrz. Jeden i drugi wie, że jest odjebany. I czeka. I teraz wychylił. Patrz, patrz, jak wie jebaniec. <laughs> Jak? Oj! I on już wie. O, ale trip jest tu mocny. Ten jest naj, najmocniejszy cheaty ma, nie? <laughs> Jebaniec kampi. Ja i flash, I flash, oh, flash twice. Go, go, Power Rangers. No dawaj, mordzia. No nie da się nic zrobić. No nie, no to z dwóch odpałów tu jest, nie? Jestem pewien. Damcio i trzech odpaleńców. No jest jak jest. Co, kręcimy dalej. No i co? Mapa oszustów. <laughs> Największych. Cheater Pro. Tasy, kucasz. Dobra, gramy agresję. S? Dawaj, Cheater Pro, jedziesz z nimi, maleńka. O, dam najda. <laughs> No. Nie da się tak grać, nie? Masz kałacha, Cheater Pro, i lecimy z nimi. O, ale dostał w ten pustostan. Dobrze, Cheater, dobrze, żeś zrobił, no. <laughs> Elegancko, masz dwoma giwerami w niego strzelaj, w chuja. Timing mnie wyrucha. Nie, myszka tu jest. Myszka się mnie nie spodziewa. No jednak się spodziewał, no. King Lemur jednak się spodziewał, nie? A, masz. Dobrze, dobrze, Cheater Pro. Nice, nice, na razie tylko piszesz. Przyłóż się. Przyjdzie mi zapierdoli pewnie kopyto, nie? No i uderzy mnie w sensie w głowę mocno. To family friendly.
Ajajaj, uciekł! Przyjacielu, uciekł! Dobrze, dobrze, nice, nice! <laughs> Nie trafiłem go tym sprayem ani razu, wezmę kałacha. Masz, masz, dwoma strzelaj. Ten fac. Ej, nie, ty masz grać kałacha! What are you doing? Ty nie umiesz, chłopie, z kałacha strzelać. Long, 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 long. Mordzia, mamy zero. Wow, wow, miałem mołotowy, nie! Uff. E, tam mnie wybiegał z tym kałachem. Pasku, to już miałem tak mało, nie? Że i tak uniknąłem śmierci cudem. <laughs> Tym młotem przecież powinien mnie skopcić. Mamy go! Listwy na łeb tego siadają bez rozgrzewki. I jak nie ma oszustw, widzisz jak łatwo. No aha. No niestety. Widzisz jak łatwo. <laughs> Dobrze, full mleko oddam cię. Nice cheater pro. Nice, nice. Przyje pojadą teraz sto procent. Prawie wyszło, nie? Ten pewnie w bibliotece konia bije, nie? Ajajaj, no. No nie da się, oni ta... Ja naprawdę nie kumam tego, jak można tak biegać? Jo! Już widzieliście ten krok w tył? Już zrobił krok w tył, żeby zacząć biec. Mamy remis. Lepszy remis niż... A, nie powiem. Ja, side, ja myślałem, że on jest u niego.
Meanwhile.
No już. <laughs> Ten nasz to jest... Co, jak on tak strzelał? I on dziesięć fragów już człowiek, on tak strzelał? Też tu coś śmierdziało tym koleśkiem. No lepszy remis niż nie remis, nie? Ja byłem pewny, bo on tam z tej A W P strzelał, mówię, dobra, walczą, wjeżdżam w site. No i tak, żem wjechał, że koleżka tam stał z siusiakiem.